Moja kolekcja C D Action. Mission Magic Clash of Heroes. Operation Flashpoint Dragon Rising. Cliff Barky Riho. Starcraft Zephyr Peci. Anno tysiąc czterysta cztery. Dungeons Gen trzy. Deus Ludzkości. Tom Clancy's Splinter Cell Conviction. Assassin's Creed wersja reżyserska. Prince of Persia Zapomniane Piaski. Tom Clancy's Havix dwa. Alan Wake. Alan Wake dwa. Far Cry trzy Blood Dragon. Risen. Tropico cztery. Towards dwa. Prototype. Tom Clancy's Ghost Recon. X-Men Origin Wolverine. Risen dwa Mroczne Wody. Prototype dwa. Spider-Man y, Sh- y, Web of Shadows. Wolfenstein. Mistrz of Magic Le Legend. Spider-Man Shadow Dimensions. Bioshock. Dziękuję, do usłyszenia. Cześć.